Cały czas były podróże między Warszawą a domem, Warszawą a domem, także to było bardzo ciężkie. Zaprzyjaźniliśmy się. Teraz jedziemy na przykład do Żelki niedługo na wesele.
Młoda, zdolna, piękna. Niedawno wystąpiła w Idolu i prawie wygrała ten program, ale już krytycy muzyczni mówią, że będzie przed nią wielka kariera. Karolina Artymowicz jest moim i Państwa gościem w programie Wolna Strefa.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Dzień dobry, Karolino, cześć. Słuchaj, emocje już opadły po finale Idola?
Tak, już opadł. Myślę, że już dzień po finale. Nie planowałam tak naprawdę pójścia do Idola, to wydarzyło się takim trochę przypadkiem, to nie było po prostu planowane, więc nie miałam tak jakby chwili, żeby przygotować się do tego psychicznie, żeby myśleć o tym, żeby się nakręcać, więc wyszłam z marszu i to wszystko działo się dla mnie tak właśnie z marszu. Nie miałam po prostu czasu, żeby przemyśleć to wszystko, żeby zrozumieć, co się wokół mnie <laughs> dzieje, a to chyba to dobrze, bo podchodziłam do tego jak do fajnego koncertu.
Byłaś faworytką w tym programie i wiele komentarzy, które można wyczytać w internecie na przykład, mówiło o tym, ludzie pisali, że wygrasz, ale zdobyłaś drugie miejsce.
Tak.
Czy była taka nutka, powiedzmy, nie wiem, rozczarowania?
Nie, właśnie i to jest zabawne, bo wszyscy ludzie, z którymi tam się trzymałam, tak, czyli cała ósemka finałowa, wcześniej dwunastka, to były osoby, z którymi ja się zaprzyjaźniłam i tak naprawdę jakikolwiek nie byłby werdykt, ja byłabym zadowolona. I no, biorąc pod uwagę to, że Mariusz jest ode mnie 10 lat starszy, to jest 10 lat ciężkiej pracy dla niego i doświadczenia przede wszystkim, więc po prostu wygrała osoba, która więcej pracy w to włożyła, w cały swój kunszt i cały swój wokal, więc według mnie to jest bardzo dobry werdykt.
Wiesz, oglądając te wszystkie twoje występy wideo od samego początku do końca, widać twoją wielką przemianę wizerunkową.
Tylko sen o tobie i o tamtej też. Ja nie wiem, czy do siebie wracać jeszcze kiedyś chcesz. A gdzie Zasępił się sęp. Musimy uciec gdzieś. Ja nie chcę pokrywać kosztów migracji tych. Dalej z wiatrem, dalej z wodą ja chcę. Dalej z trawą, śpiewem, światłem lub bez.
Skradnij dziś wszystko to, co mam. Ja nie chcę być już nigdy sam.
Pamiętam, jak pojawiłaś się w Idolu na castingu przed jury. No, wyglądałaś zupełnie inaczej niż teraz. <laughs> Rozciągnięty swetr. Ale już widzisz, już jury ciebie zauważyło i ten finał, no to było już coś, już można powiedzieć, że jesteś gotową artystką.
To było bardzo ciekawe, bo mogłam się sprawdzić w różnych takich odsłonach samej siebie i potem wszystkim, tak naprawdę po wszystkich piosenkach, które śpiewałam, które często no, nie były tak jakby dobrane pod mój właśnie taki gatunek i taki pod mój styl, to fajnie właśnie było się sprawdzić i na przykład teraz wiem, w jakich gatunkach nie chciałabym <laughs> śpiewać, bo się czuję tak, no w takich popowych mocno, jakby na przykład to była po prostu trudna piosenka, ale bardzo piękna i miło mi się ją śpiewało, aczkolwiek to był odcinek, przy którym miałam największy strach, ale na przykład jak był odcinek disco, to w ogóle się nie odnalazłam.
W jakich na przykład? Varius Manx, bo śpiewałaś Varius Manx.
Ci tancerze wokół, nie, <laughs> mam nadzieję, że nigdy więcej. Aczkolwiek cieszyłam się, że właśnie mogłam spróbować wystąpić z profesjonalistami, tak, bo grupa Volt, no to nie są niesamowici tancerze, no i to właśnie to jest najlepsze, co wyniosłam z Idola, czyli taka współpraca z profesjonalistami, która może się już więcej w życiu moim nie powtórzyć.
A teraz powiedz tak szczerze, jakie były plusy, jakie były minusy tego programu?
Minusem było to, że mi się to zbiegło z maturą i w momencie, kiedy to miałam pogodzić, to ja po prostu byłam wykończona fizycznie. Już nawet psychicznie nie, ja już się wyłączyłam psychicznie w tym wszystkim i właśnie te wycieńczenie fizyczne, bo cały czas były podróże między Warszawą a domem, Warszawą a domem kilka razy w tygodniu po prostu, żeby napisać maturę i od razu wrócić do Warszawy. Także to było bardzo ciężkie. A plusy, no na przykład jeszcze nie wiem, bo nie ma wyników, ale ustne zdałam.
A zdałaś maturę w ogóle? Aha. A jak ci poszło?
Dobrze myślę, bo sprawdzałam później wyniki matematyki w internecie i ponad 40% się zgadza, <laughs> więc chyba zdałam, no bo matematyki się najbardziej bałam.
Co sądzisz o swoich kolegach, koleżankach z tego programu? Na przykład o Żelce, która też tam furorę robiła w Idolu.
Wszyscy się zaprzyjaźniliśmy i to jest niesamowite. Ja nigdy nie było takiego momentu w Idolu, w którym ja bym pomyślała i poczuła, że to są moi przeciwnicy, a nawet współzawodnicy. Tak jak już mówiłam wcześniej, ja traktowałam Idola jako fajny, naprawdę fajny koncert z przegenialnymi ludźmi, z prześwietną wrażliwością, z ludźmi, którzy właśnie mają coś do przekazania w tym, jak śpiewają. Także no, zaprzyjaźniliśmy się. Teraz jedziemy na przykład do Żelki niedługo na wesele, <laughs> bo nas zaprosiła, tak, no.
Tak? <laughs> Czyli po prostu przyjaźń.
Tak, jak ktoś na przykład gra jakiś koncert, wczoraj na przykład grała Agata Karczewska koncert, to poszłyśmy z Patrycją. Mieszkam teraz u Patrycji, <laughs> więc no to jest niesamowita przyjaźń się między nami zawiązała i to jest piękne po prostu, że w żadnym momencie nie poczułam rywalizacji.